Witam serdecznie, to już trzysta dziewiętnaste spotkanie z prezydentem miasta Nowego Sącza. Witam wszystkich internautów na moim profilu prezydent Ludomir Handzel. Witam także widzów regionalnej telewizji kablowej. Jak zwykle dużo dzisiaj nowych informacji i ciekawostek. Najpierw pytanie z, z ostatniego spotkania. Pan Wiesiek Brzezowski. Panie prezydencie, dlaczego teraz trybuny zostają poddane hydrofobizacji, a nie zrobiono tego wcześniej przed montażem krzesełek? To są dodatkowe koszty. Muszę pana uspokoić, nie ma żadnych dodatkowych kosztów. Po prostu wskazano teraz w zamówieniu publicznym wykonanie takiej, takiej operacji, natomiast nie było żadnego, żadnych dopłat związanych z demontażem krzesełek. Tak jak powiedziałem, no, sytuacja była, jak Państwo wiecie, specyficzna, zmiana generalnego wykonawcy. W związku z tym poprzedni wykonawca nie otrzymał zapłaty za takie czynności. Dodatkowa informacja z Miejskiego Zarządu Dróg. siódmego kwietnia od godziny ósmej w związku z budową ronda na skrzyżowaniu ulic Mała Poręba, Juranda, Stadnickich na odcinku przebudowy zamknięta dla ruchu zostanie ulica Juranda. Od ulicy Juranda nie będzie także możliwości wjazdu w ulicę Mała Poręba. Proszę o zachowanie ostrożności. Oczywiście przepraszam za utrudnienia, ale efekt myślę, że będzie wspaniały, bo to nowe rondo w takim miejscu, które coraz, przenosi coraz większy ruch, to bardzo ważne dla mieszkańców Małej Poręby i nie tylko Małej Poręby, nie tylko Juranda i Stadnickich, ale całej, całego osiedla Poręba Mała.
Przede mną kilka plakatów dotyczących różnych imprez, różnych wydarzeń. To już piętnasta rocznica katastrofy smoleńskiej. Razem z przewodniczącym zarządu osiedla Falkowa, panem Arturem Czerneckim, zapraszamy na uroczyste obchody dziesiątego kwietnia. Oczywiście w miejscu pamięci obok kościoła pod wezwaniem świętego Antoniego przy Lasku Falkowskim. O ósmej trzydzieści rozpoczynamy uroczystość hymnem państwowym, podniesieniem flagi na masztach. No i później oczywiście apel pamięci, modlitwa za ofiary katastrofy i złożenie wiązanek przy obelisku upamiętniającym ofiary katastrofy. Dziękuję bardzo za zaangażowanie pana Artura Czerneckiego w ten, tą sprawę. Też pewnie Państwo spotkaliście już plakaty no, o Nowosądeckim Festiwalu Charytatywnym Disco Polo, który odbędzie się dwudziestego piątego kwietnia, czy już za chwileczkę dosłownie otwarcie bramek o siedemnastej trzydzieści. Warto przyjść wcześniej, bo start już o dziewiętnastej. Widzę tutaj, że pojawią się piękni i młodzi, czyli Magda Narożna, Kama Sutra, After Party, Kordian, Markus P., Disco Boys, Long and Junior, Waldi i Super Mario. Tu myślę, że, że warto też powiedzieć, że jest to koncert charytatywny, więc warto przyjść, po prostu pośmiać się, zobaczyć jak, jak te gwiazdy, które, które, które niektórzy oglądają w telewizji, wyglądają na żywo. I bardzo fajne, oczywiście cykliczne już nasze wydarzenie, Nowosądecki Rynek, jedenastego trzynastego tego miesiąca, do godziny, od godziny dziesiątej do godziny siedemnastej, Nowosądecki Jarmark Wielkanocny. Zapraszam serdecznie. Zabierzcie kartę Nowosądeczanina, bowiem darmowy poczęstunek będzie na Państwa czekał. Także miłe wydarzenie jedenastego trzynastego kwietnia. Także zapraszam na spotkanie z poezją i wernisaż wystawy malarstwa Krzysztofa Drożdża. Też oczywiście plakaty już pewnie się pojawiły na, na naszych tablicach. Sądecka Biblioteka Publiczna, ósmego kwietnia, godzina siedemnasta. Także pani Teresa Bugaj opowie o swojej podróży, opowieści z drogi Świętego Jakuba. Również Sądecka Biblioteka Publiczna, godzina siedemnasta, następny dzień po spotkaniu z panem Krzysztofem Drożdżem, dziewiątego kwietnia. Dużo wydarzeń, dużo się dzieje, wchodzimy powolutku, mam nadzieję, już w wiosnę. Co prawda synoptycy straszą, że jeszcze ten weekend będzie zimny, może się pojawi nawet śnieg. Ja dostałem alarmy od wojewody dotyczące przymrozek, także przymrozków, także nie będę wymieniał jeszcze swoich zimowych opon. Również Państwu polecam, żeby raczej jeszcze chwileczkę poczekać ten tydzień, bo to jest oczywiście kwestia bezpieczeństwa. Szanowni Państwo, tradycyjnie chcę zobaczyć, jakie macie do mnie pytania.
Kto dzisiaj z nami jest? Jest pani Halina, Halina Klinowska, pozdrawiam serdecznie. Witam cieplutko pana prezydenta i wszystkich oglądających. Miłego, ciepłego wieczoru życzę i dużo siły dla pana prezydenta. Jest z nami Anna Wójtowicz, witam wszystkich serdecznie. Jest Lucyna Rams, również wita wiosennie pani Aneta Kinga. Dzień dobry, witam serdecznie. Jest pani Maria Rosiek, która napisała: witam serdecznie pana prezydenta Ludomira Handzla oraz wszystkich mieszkańców Nowego Sącza w piękny, słoneczny, wiosenny dzień. Tak jak powiedziałem, pani Mario, ja też się dzisiaj cieszyłem, sporo chodziłem po płycie rynku, bo kilka spotkań jeszcze w ratuszu Rynek jeden, więc byłem tam kilkukrotnie dzisiaj, ale oczywiście wracam w tej chwili do Domu Gotyckiego, bo tutaj mamy w tej chwili główną siedzibę. Jest z nami pan Łukasz Blok, witam wszystkich, prezydenta, przynajmniej słychać, bo materiał filmowy był bez dźwięku, przynajmniej na Facebooku. Panie Łukaszu, w takim razie pozwolę sobie powtórzyć ten materiał zdjęciowy po, po Facebooku, żeby on poszedł już także z dźwiękiem, jeżeli taki był problem. Myślę, że po prostu puścimy jeszcze raz. Pan Kazimierz Wróbel, witam serdecznie wszystkich widzów i pana, panie prezydencie. Pan Krzysztof Zygmunt, pozdrawiam panie prezydencie i wszystkich mieszkańców. Jest z nami pani Beata Mastalska, pozdrawiam serdecznie pana prezydenta i słuchaczy. Aneta Kinga, Grzegorzek, pozdrawiam serdecznie pani Aneto. Jest z nami także pan Tadeusz Samek, tradycyjnie pozdrawia wszystkich ziomali oraz mnie. Dziękuję bardzo panie Tadeuszu. Cieszę się, że, że jesteśmy dzisiaj w tak szerokim gronie. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, jeżeli mam taki sygnał tutaj od pana Łukasza, to myślę, że puścimy jeszcze raz ten materiał filmowy. Mam nadzieję, że spotkamy się w dobrym, w dobrych humorach też za tydzień i będziemy mogli. Pan Łukasz Blok, kiedy wyjaśni się, o co chodzi z tajemniczej piątki? No, powiem szczerze, że nie mogę zdradzać zbyt wcześnie tajemnic. To oczywiście jest pewnego rodzaju zasianie takiej ciekawości wśród mieszkańców Nowego Sącza i myślę, że będziemy odkrywali po kolei te karty. Wkrótce one zostaną odkryte i tą prawdę pewnie obwieści pan prezydent Artur Bochenek. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Natomiast bardzo proszę o, o to, żeby ewentualnie jeszcze Państwo zostali przed komputerami na Facebooku, bowiem postaram się uruchomić jeszcze raz sygnał filmowy. Dziękuję Państwu bardzo, do zobaczenia.